Witam serdecznie w poradniku do gry Enshrouded. W dzisiejszym odcinku pojeździmy sobie na łyżwach. Prezentuję Wam teraz y, zjazd na nartach ze szczytu. <laughs> Oczywiście, gdzie znaleźć śnieg i lód. Śnieg, no to <laughs> jeden z najłatwiejszych do zbierania składników w grze. Gdziekolwiek nie traficie, śnieg jest oczywiście, jak sobie zerkniecie, w tej nowej śnieżnej krainie. Może Wam się pojawić też tutaj na dole, jak będzie taka pogoda, że zacznie padać deszcz, aczkolwiek zaczyna występować powiedzmy już gdzieś tutaj. No, myślę, że śnieg <laughs> nie będzie dla Was problemem do znalezienia. Wystarczy iść i, i tyle. Jeżeli chodzi o lód, oczywiście jeszcze zaraz, zaraz, zaraz tutaj jeszcze sobie zjedziemy na nartach. Hmm, zaraz gdzieś tu był zjazd na nartach fajny. <laughs> Fajny zjazd na nartach, zaraz tutaj zaserwujemy. Co prawda na nartach zjeżdża się po zboczu, gdzie nie ma śniegu. O, tu był, tam był zjazd na nartach. Iu. Alpejskie szczyty, jak ktoś sobie tu kiedyś wybuduje ten... O kurde, przeżyłem mając tylko jeden H P. <laughs> Trzeba uważać, pany, bo tutaj narty... Nie, dobra. Czyli musimy lecieć na lotni. I teraz, proszę Państwa, teraz, proszę Państwa, lecimy w to miejsce tutaj, pojeździć na łyżwach. Tam dowiecie się, gdzie znaleźć lód. Lecimy przez twierdzę Wiecznokwiatu. Tutaj jest taki fajny przelocik. Lubię ten przelocik, bo jest taki troszkę trudny. Trzeba się tak wcisnąć między te <laughs> między te wszystkie tam szczeliny. I tutaj jak macie pradawną iglicę w tej nowej krainie, to jak polecicie sobie na lewo, to dolecicie właśnie do lodowiska. Można byłoby tu grać w hokeja na tym lodowisku, nie tylko na tym, bo wszędzie, gdzie będziecie mieć zamarzniętą wodę w grze, jak wiecie, nie ma wody, ale w tej krainie woda jest, tylko w formie zamarzniętej, czyli w postaci właśnie lodu. No to tutaj właśnie ta krainka jest. Zobaczcie. I biegniemy my. Jazda na nartach. Fajnie się skręca, bo to tak ciągnie was nadal w tamtą stronę. O. <laughs> I właśnie, jeśli pytaliście, gdzie jest lód, no to tutaj jest lód. A w wytwarzaniu możecie zrobić, proszę bardzo, kulkę śnieżną. Jak zrobicie sobie kulkę śnieżną, E, gdzie ta kulka się musiała mi gdzieś pojawić? Ej, co, co się stało z kulką śnieżną? Plecak. Nie ma kulki śnieżnej. Może trzeba być na śniegu. Nie wiem, zaraz się dowiemy. Kulka śnieżna znika, albo ja jej nie widzę, albo jestem ślepy. Chyba trzeba być na śniegu. Mm-hmm. No bo zobaczcie, można wytworzyć kulkę śnieżną, ale się ona nie wytwarza. Nie, nie, nie znika mi śnieg i kulka się nie wytwarza, więc coś kulka śnieżna nie działa. Dziwne. Naprawdę dziwne. Ale możecie wytworzyć na przykład yy, ze śniegu yy, fajne lampiony. Wystarczy wam świeczka i dziesięć kulek śnieżnych, a tak naprawdę nie robicie tych kulek, tylko tak naprawdę świeczka i śnieg. Zresztą zaraz sobie polecimy do mojego domku. Zobaczymy, czy da się robić te lampiony śnieżne, bo nie chcę wam tutaj ściemniać. Wydawało mi się, że ja powiem wam szczerze mówiąc, wydawało mi się, że robiłem te kulki śnieżne. Więc nie wiem, czy coś się nie zmieniło. O, zobaczcie, lampion się nie wytapia. Jak zobaczycie, położyłem sobie tutaj lampion śnieżny. Jego wytwarzamy, o, mogę wytworzyć. Jego wytwarzamy normalnie w ekwipunku, nie w jakimś tam stole warsztatowym. I normalnie można go wytworzyć. Nie mam. Czekaj, zaraz, zaraz. Do głównego menu. Przecież mam na pewno... <laughs> Jeszcze raz resetujemy. Coś dziwnego. Coś dziwnego się dzieje, bo niby mi wytwarza, a mi nic nie wytwarza. Zobaczmy, czy mi w ogóle cokolwiek wytwarza, bo może taki jakiś dziwny błąd wystąpił na serwerze. Wytwarzanie. Na przykład wytwórzmy bandaż. Nie, no bandaż normalnie wytwarza. Pojawił się mi.
Był jakiś błąd. Dobra. Był jakiś błąd. Jest kulka śnieżna, proszę Państwa. No, był jakiś błąd nieznanego rodzaju. W każdym razie teraz, jak sobie weźmiecie kulkę śnieżną do ręki, to możecie się naparzać ze znajomymi na serwerze. <laughs> Możecie rzucać do siebie kulkami śnieżnymi. I kurde, ten y, błąd jakiś, nie wiem co to był za błąd, szczerze mówiąc. Ten błąd spowodował, że wam tego nie pokazałem. A zaraz spróbujemy walnąć w jakiegoś zwierzaka kulką śnieżną i zobaczymy, ile to zadaje na przykład y, obrażeń. No bo skoro ten filmik to jest właściwie taki w ramach kronikarskiego obowiązku, bo każdy wie, gdzie śnieg i lód, raczej to są tak proste składniki do znalezienia w tej krainie, że nie wymagają jakiegoś większego tłumaczenia, no to chociaż pobawmy się troszkę i spróbujmy upolować jakieś zwierzę kulką śnieżną. Ja gram na najłatwiejszym poziomie trudności, więc na wyższych poziomach może być, znaczy gram, no nie gram na najłatwiejszym, w ramach poradnika gram na najłatwiejszym, dlatego żeby po prostu wiadomo nie marnować czasu na walkę z potworami, tylko bardziej skupić się na poradniku. Ale no właśnie teraz jestem na tym serwerze, gdzie mam ten poradnik, więc no, mamy tutaj smoka, więc tutaj mam najłatwiejszy poziom. Zobaczymy, ile mu kulka śnieżna zadaje. Całe zero. Tam raz go trafiłem, więc kulka śnieżna nie zadaje nic. Ale też nie jest jakaś... Znowu przestało mi wytwarzać kulki śnieżne, nie? Zobaczcie. Znowu przestało mi wytwarzać kulki śnieżne. Znowu coś się wydarzyło. Jak przyleciałem tutaj do tej zimowej krainy? Jest jakiś dziwny błąd powodujący, że w zimowej krainie nie da się wytwarzać kulek śnieżnych. Yy... Dziwny, naprawdę dziwny błąd. W ogóle tutaj też już przestałem móc cokolwiek wytwarzać, nie? O, różkę mi wytworzyło, dziwo. No dziwne to jest. Dziwny błąd, nie ukrywam, no ale nic na niego nie poradzimy. Normalnie jeżeli wrócicie sobie do bazy, to wam będzie, jak nazbieracie śnieg, działać. Podejrzewam, że tam jak się idzie za pierwszym razem, to, to nie wiem, to czy działa. Dajcie znać, czy też macie ten błąd, bo to może być jakiś grubszy błąd w grze związany z tym śniegiem.
Jestem mega zdziwiony, powiem wam, że taki błąd wystąpił. Bardzo, bardzo zdziwiony jestem. I troszkę zniesmaczony, szczerze mówiąc. <laughs> Nie jakoś tam bardzo, no to to jest... Ten, dobra, weźmy sznurek. Razy dziesięć, niech się porobi nam trochę sznurka, bo sznurka bardzo mi brakuje zawsze. A można dzięki temu właśnie, jeszcze taka podpowiedź, dzięki temu tutaj ulepszonemu kołowrotkowi możecie szybko robić sznurek, bo z dziesięciu włókien zrobicie dziesięć sznurków, co jest bardzo, bardzo dobre, bo normalnie jak będziecie wytwarzać sami sznurek, to zobaczcie, potrzebujecie trzy włókna, czyli musicie trzy włókna roślinne zmarnować na jeden sznurek. Tymczasem tutaj macie jeden za jeden, czyli jedno włókno za jeden sznurek. Co prawda włókno, wiadomo, jest dość łatwe do znalezienia i dość szybko idzie go znaleźć, ale mimo wszystko i tak uważam, że taki rodzaj, no, taki rodzaj po prostu przyspieszenia jest fajny w budowaniu. No i to właściwie tyle. Dzięki za oglądanie, no i do kolejnego odcinka. Pozdrawiam.